No na całe szczęście zostało nam jeszcze trochę czasu, żeby przygotować się do premiery Pieśni Mirandy.
A premiera odbędzie się w ramach 29. Festiwalu Szekspirowskiego w Gdańsku.
Będą mieli Państwo niepowtarzalną okazję zobaczyć Szekspira w nieco innej odsłonie, bardziej eksperymentalnej.
W dodatku jest to projekt operowy. Pieśni Mirandy to spektakl na sopran, obiekty dźwiękowe, skrzypce, akordeon, dzwonki i taśmę. I może właśnie dlatego warto zobaczyć, jak będziemy sobie radzić z tą materią muzyczną. W dodatku wspartą tekstem Burzy Szekspirowskiej, przetworzonym w tłumaczeniach tych najstarszych, XIX-wiecznych, a także same pieśni będą zaśpiewane w angielskim oryginale. W roli Mirandy wystąpi Maria Antkowiak-Świątek,
W roli Kalibana wystąpi Diana Cristescu,
a w roli Ariela Sylwia Aczu. No ale dobrze, no kreatywnie.
Zapraszamy Państwa bardzo serdecznie, przyjdźcie zobaczyć
Pieśni Mirandy, pieśni Mirandy, pieśni Mirandy.